Genesis Thor trzysta trzy T K L Silent Switch to sprzęt cechujący się niezwykle cichą pracą. Generowany hałas na poziomie trzydziestu dwóch do trzydziestu ośmiu decybeli to parametry porównywalne z klawiaturami membranowymi. Dodatkowo całość została przez producenta naprawdę solidnie wykonana. Obudowa to połączenie aluminium i wytrzymałego plastiku. Całkiem dobrze prezentują się również odpowiednio wyprofilowane trwałe nakładki. Kolejnym plusem sprzętu są zastosowane przełączniki Outemu Silent Pitch, zapewniające nie tylko cichą pracę, ale również bardzo niski próg aktywacji, a co za tym idzie szybkość reakcji. Jedyną wadą sprzętu jest jego dość przeciętne podświetlenie, które nie jest widoczne w dobrze nasłonecznionym, oświetlonym pomieszczeniu. Jest to więc sprzęt zdecydowanie warty swojej ceny i warty zakupu przez każdego użytkownika ceniącego sobie ciszę wokół niego.